Budzą cię w nocy drobne skurcze łydek, zimne dłonie, a rano czujesz ciężkie nogi i brak energii. U wielu mężczyzn po 60. roku życia winny bywa nie tyle wiek, co drobne nawyki wieczorne, pora kolacji, rodzaj tłuszczu i to, czy wspieramy układ krążenia przed snem. Dobra wiadomość, czasem wystarcza jedna dobrze użyta łyżka. Jestem lekarzem pracującym z seniorami od ponad 20 lat. W praktyce często obserwujemy, że prosta zmiana 1. Łyżka wysokiej jakości oliwy z oliwek extra vergine wieczorem pomaga uspokoić układ autonomiczny. Wspiera funkcję śródbłonka i stabilizuje nocne wahania glikemii. Efekt bywa subtelny, ale realny: spokojniejsze noce, cieplejsze stopy, łatwiejsze zasypianie. Za chwilę dostaniesz jasny plan. Ile zaczynamy od 5-10 ml, kiedy 30-60 minut przed snem. Oraz bezpieczne warianty. Odrobina miodu dla osób bez cukrzycy lub 2-3 krople oleju z czarnuszki dla chętnych. Omówimy też przeciwwskazania i sygnały ostrożności. Celem jest odczuwalna poprawa w 7-14 dni. Jeśli to dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał i zostaw w komentarzu 1. A jeśli masz pytanie, wpisz 0. Wieczorna łyżka oliwy z oliwek extra vergine to prosty rytuał, który często wspiera krążenie i uspokaja układ nerwowy przed snem. Polifenole, takie jak hydroksytyrozol i oleuropeina, pomagają śródbłonkowi wytwarzać tlenek azotu, co ułatwia rozszerzanie naczyń. Jednonienasycone kwasy tłuszczowe stabilizują glikemię w nocy, a to zmniejsza wybudzenia związane z uczuciem głodu i napięciem mięśniowym. Zaczynamy delikatnie, by ocenić tolerancję. Przez pierwsze 3-4 wieczory użyj jeden łyżeczki, czyli około 5 ml, przyjętej 30-60 minut przed snem. Jeśli brzuch reaguje dobrze, zwiększ do 10 ml, a docelowo do 15 ml, o ile nie pojawia się zgaga ani ciężkość. Organizm osób po 60 roku życia lubi powolne zmiany, tak łatwiej uniknąć dyskomfortu. Mechanizm działania jest wielowątkowy. Tłuszcz wysokiej jakości spowalnia opróżnianie żołądka i wygładza wahania cukru we krwi.
To sygnał spokoju dla osi jelito-mózg, mniej wyrzutów adrenaliny w nocy, bardziej równy ton nerwu błędnego, łatwiejsze zapadanie w sen głęboki. U wielu seniorów obserwujemy też cieplejsze dłonie i stopy, znak poprawy mikrokrążenia. Jakość oliwy ma znaczenie. Wybieraj butelkę z oznaczeniem Tataua extra vergine, datą zbioru i ciemnym szkłem. Aromat powinien być świeży, lekko pieprzny, z nutą trawy lub migdała. To zwykle świadczy o obecności polifenoli. Przechowuj w chłodnym, zacienionym miejscu i zużyj w ciągu kilku miesięcy od otwarcia. Sposób podania dopasuj do żołądka. Możesz wypić oliwę na łyżeczce, dodać do małej porcji naturalnego jogurtu bez cukru albo skropić nią ciepłą, niegorącą owsiankę wieczorną. Temperatura nie powinna przekraczać około 40 stopni, by nie tracić cennych związków i nie prowokować refluksu. Czas jest kluczowy. Najlepiej przyjmować oliwę 2-3 godziny po kolacji lub krótko przed snem, gdy czujesz, że żołądek jest już lekki. Jeśli jesz późno, odczekaj przynajmniej 90 minut. Zbyt wczesne użycie może wtopić się w kolację i dać mniejszy efekt nocny. Zbyt późne sprowokować odbijanie. Obserwuj sygnały organizmu przez 7-14 dni. Szukaj spokojniejszego zasypiania, mniejszej liczby przebudzeń, cieplejszych stóp nad ranem i łagodniejszego napięcia łydek. Prowadź krótkie notatki: godzina przyjęcia, ilość, samopoczucie rano. Taka mapa ułatwi dobranie idealnej dawki. Zachowaj ostrożność. Jeśli masz aktywny refluks, chorobę pęcherzyka żółciowego, skłonność do biegunek lub świeżo zmieniane leki. W razie stosowania antykoagulantów utrzymuj stabilny jadłospis i skonsultuj każdą większą zmianę żywienia z lekarzem prowadzącym. Gdy pojawi się pieczenie w przełyku, bóle kolkowe lub uporczywe wzdęcia, zmniejsz dawkę lub przerwij. Nawodnienie wspiera działanie wieczornej łyżki. W ciągu dnia celuj w małe, regularne porcje wody, a na 2-3 godziny przed snem ogranicz większe ilości, by nie zwiększać nocnych wizyt w toalecie.
Delikatny spacer po kolacji poprawi powrót żylny i wzmocni efekt oliwy. Jeśli chcesz subtelnie podnieść walory smakowe bez obciążania żołądka, połącz oliwę z odrobiną ciepłej wody i kilkoma kroplami soku z cytryny. Unikaj ostrych przypraw wieczorem. Pamiętaj, celem nie jest sytość, lecz sygnał dla naczyń i układu nerwowego, że noc jest bezpieczna. Po 2 tygodniach oceń rezultat. Jeśli sen jest głębszy, a poranne nogi lżejsze, kontynuuj dawkę, która działa najlepiej. Gdy efekt jest słaby, sprawdź porę podania, jakość oliwy i dzienną aktywność. Prosta korekta tych trzech elementów często przynosi widoczną różnicę bez potrzeby zwiększania ilości. Wieczorna łyżeczka miodu może być łagodnym wsparciem dla snu i komfortu nocnego, pod warunkiem, że nie masz cukrzycy ani zaburzeń tolerancji glukozy. Naturalne cukry i śladowe składniki miodu często zmniejszają nocne ssanie w żołądku, które wybudza wielu seniorów. Działanie jest pośrednie. Niewielka dawka węglowodanów stabilizuje nocne spadki glikemii, co uspokaja oś jelito-mózg i ogranicza wyrzuty adrenaliny. Część osób zgłasza rzadsze mikroprzebudzenia oraz mniejsze napięcie łydek o świcie. Jak zacząć? Rozpuść łyżeczkę OK 5 ml miodu w taczce ciepłej, niegorącej wodzie poniżej 40 i wypij 20-30 minut przed snem. Ciepło ułatwia wchłanianie, a brak wysokiej temperatury chroni cenne związki. Możesz też połączyć miód z oliwą. 5 ml miodu plus 5-10 ml oliwy extra vergine. Energicznie wymieszane łyżeczką tworzą delikatną ketoemulsję. Taki duet często łączy korzyści stabilizacji glikemii z wsparciem śródbłonka. Nie zwiększaj porcji. Na zapas. Jeśli po 3 czy 4 wieczorach tolerancja jest dobra, możesz pozostać przy 5 ml. Większe ilości częściej powodują refluks, odbijanie lub wzrost pragnienia w nocy. Przeciwwskazania. Cukrzyca. Stan przedcukrzycowy niekontrolowany. Aktywny refluks.
Alergia na produkty pszczele, choroby przyzębia w zaostrzeniu. U osób przyjmujących insulinę lub pochodne sulfonylomocznika nawet mała porcja miodu może zmienić przebieg nocnej glikemii. W tych sytuacjach zrezygnuj lub skonsultuj lekarza. Dbaj o zęby po miodzie, wypłucz usta wodą lub wyszczotkuj zęby przed snem, aby nie zwiększać ryzyka próchnicy. Lepkie resztki cukrów w jamie ustnej to prosty bodziec dla bakterii. Jeśli chcesz wersję do ssania, wybierz łykat pół łyżeczki powoli rozpuszczanej na języku. Ale tylko wtedy, gdy nie masz problemów stomatologicznych i refluksu. Dla osób unikających miodu alternatywą bywa mała daktyla. Jeden szta, lecz także niesie ładunek cukru, stosuj rozważnie. Obserwuj organizm przez o 10 dni. Notuj porę, ilość i poranne samopoczucie. Sygnały, że dawka jest zbyt duża, to uczucie ciężkości w nadbrzuszu, wzmożone pragnienie nocą lub rozgrzany sen z częstszymi pobudkami. Jeśli po tygodniu nie widzisz korzyści, wróć do samej oliwy lub zmień porę, na przykład 45-60 minut przed snem zamiast 20-30. Celem jest subtelny, przewidywalny efekt, nie słodycz sama w sobie. Olej z czarnuszki to opcja dla osób, które dobrze tolerują oliwę i szukają delikatnego wzmocnienia efektu rozgrzewającego oraz wsparcia mikrokrążenia. Substancją czynną jest głównie tymochinon, związek o właściwościach przeciwutleniających i łagodnie przeciwzapalnych. U części seniorów obserwujemy rano mniejszą sztywność i nieco cieplejsze dłonie, co bywa sygnałem lepszego ukrwienia obwodowego. Zasada jest prosta: krople, nie łyżki. Zacznij od 3 kropel oleju z czarnuszki wymieszanych z oliwy extra vergine. Przyjmuj mieszankę po co najmniej 2 godzinach od kolacji, najlepiej 30-60 minut przed snem, gdy żołądek jest już lekki. Taki nośnik tłuszczowy poprawia tolerancję i ogranicza podrażnienie przełyku. Nie przekraczaj 5 kropel na dobę.
Czarnuszka ma intensywny smak i bywa rozgrzewająca. Większe dawki częściej wywołują odbijanie, pieczenie w przełyku lub uczucie ciężaru pod łukiem żebrowym. Jeśli pojawi się kwasota, wróć do 2 kropli lub zrób 2-3 dni przerwy i obserwuj. Mechanizm korzyści jest pośredni. Łagodne działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne może wspierać funkcję śródbłonka oraz komfort mięśniowo-stawowy, a uczucie ciepła sprzyja zasypianiu u osób z wychłodzonymi stopami. To wsparcie. Nie lek nasenny, celem jest spokojniejszy ton układu autonomicznego w nocy. Środki ostrożności: zrezygnuj z czarnuszki. Jeśli masz aktywną chorobę refluksową, skłonność do nadkwaśności lub choroby wątroby w fazie zaostrzenia, zachowaj ostrożność przy niskim ciśnieniu i lekach hipoglikemizujących. Czarnuszka może subtelnie wzmacniać ich działanie. W takich sytuacjach lepiej pozostać przy samej oliwie. Interakcje i bezpieczeństwo, jeśli stosujesz antykoagulanty, leki na nadciśnienie lub cukrzycę. Wszelkie dodatki ziołowe omawiaj z lekarzem. W razie zawrotów głowy, nadmiernego spadku ciśnienia, bólów brzucha czy wysypki przerwij i obserwuj przez 48 godzin. Powrót do schematu bez czarnuszki zwykle przywraca komfort. Jak poprawić smak i tolerancję? Połącz krople czarnuszki z oliwą, a następnie popij kilkoma łykami ciepłej wody. Unikaj gorących napojów i ostrych przypraw tuż przed snem. Jeżeli aromat jest dla ciebie zbyt intensywny, spróbuj 2 kropli przez tydzień. Dopiero potem wróć do 3. Jakość preparatu ma znaczenie. Wybieraj olej z czarnuszki, tłoczony na zimno, w ciemnej butelce, z krótkim składem i datą tłoczenia. Przechowuj w chłodzie i świetle ograniczonym do minimum. Zjełczały zapach czy ostre drapanie w gardle to znak, by wymienić produkt. Po 10 dniach oceń efekty: łatwiejsze zasypianie, mniej wybudzeń, cieplejsze stopy nad ranem, łagodniejsza sztywność mięśni. Jeśli różnica jest niewielka lub pojawia się dyskomfort, wróć do samej oliwy, to ona pozostaje bazą wieczornego rytuału. Czarnuszka jest tylko opcją dodatkową, a nie obowiązkowym elementem planu. Finałowo chcę zostawić Ci obraz spokojnej, wykonalnej zmiany. Pan Jan, 68 lat. Zaczął od 5 ml oliwy 45 minut przed snem. Po 4 wieczorach bez dolegliwości podniósł do 10 ml. 2 razy w tygodniu dodał łyżeczkę ciepłego miodu, a w chłodniejsze dni 2 krople oleju z czarnuszki do oliwy. Po 2 tygodniach opisywał płytsze napięcie łydek nad ranem, cieplejsze stopy i łatwiejsze zasypianie. Bez cudów, po prostu konsekwencja i delikatne dostrajanie pory oraz ilości. Najważniejszy trzon pozostaje prosty: wieczorna oliwa extra vergine jako baza. 30-60 minut przed snem albo 2-3 godziny po kolacji. W dawce od 5 do 10-15 ml według tolerancji. Opcjonalnie miód wyłącznie u osób bez cukrzycy, a czarnuszka w kroplach, nie w łyżkach. Pomaga też rytm dnia, małe porcje wody od rana, krótki spacer po kolacji, lżejsza kolacja i spokojny wieczór bez ostrych przypraw. Pamiętaj o bezpieczeństwie. Jeśli masz refluks, chorobę pęcherzyka żółciowego, skłonność do biegunek, problemy z wątrobą, cukrzycę lub przyjmujesz leki przeciwzakrzepowe, na nadciśnienie albo przeciwcukrzycowe, zacznij od najmniejszej dawki i skonsultuj plan z lekarzem. Objawy takie jak pieczenie w przełyku, kolkowe bóle brzucha, nasilone wzdęcia czy zawroty głowy to sygnał, by zmniejszyć ilość lub przerwać. To wsparcie stylu życia. Nie zamiennik terapii. Efekty są subtelne i kumulują się w czasie, zwykle 7-14 dni wystarcza, by zauważyć. Czy ta metoda jest dla ciebie? Dobieraj porę, ilość i ewentualne dodatki do własnego żołądka, a nie do cudzego planu. Jeśli chcesz spróbować już dziś, wybierz najprostszy krok. 5, 6, 7, 7 ml oliwy przed snem i krótką notatkę rano o samopoczuciu. Daj mi znać w komentarzu, wpisując 1. A jeśli masz pytanie 0. Będzie mi też miło, jeśli zasubskrybujesz kanał, bo w kolejnych filmach pokażę, jak łączyć ten rytuał z higieną snu i prostymi ćwiczeniami dla lepszego krążenia po 60.